Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mario and Luigi Dream Team. Ponieważ najpierw poszliśmy na Mount Pajamaja, bo musieliśmy. E, po co? Hmm, po, po to? To teraz możemy pójść gdziekolwiek chcemy, żeby zebrać resztę części Ultibed. I w ogóle chyba muszę... Ja troszeczkę wiatrak obrócę za plecami, żeby nie dmuchał w mikrofon przypadkiem. E, dobra, więc e, plan na dzisiaj jest bardzo prosty. Wracamy do Pillow Castle. Ponieważ tutaj mamy, e, że tak powiem, następne w kolejce e, części... Czego wy tak wolno wchodzicie po tych schodach? E, tutaj mamy następne w kolejce części do Ultibed. E, ale oprócz tego myślę, że możemy troszeczkę pozwiedzać. Ponieważ teraz mamy ball hop, możemy dostać się tutaj. Ledwo. Po One Upa Deluxe, co sure, zawsze przyjmę. Ale wejdziemy sobie jeszcze tutaj, zobaczyć, co tu po prostu jest, a jest tu dużo rzeczy. One Up Mushroom. Wydaje mi się, że to wszystko było już tutaj dostępne podczas pierwszej wizyty. I might be wrong though. W każdym razie no, Pillow Castle jest całkiem mocno rozbudowanym miejscem. Dostaję trochę mało miłości, bo no jest tutaj tak naprawdę... A, z tym nic nie może zrobić. Jest tutaj tak naprawdę tylko... No dobra, może dwa ważne miejsca. To, do którego dzisiaj idziemy i to, e, gdzie w końcu się poszło po tą instrukcję do Ultibed. Other than that, już tutaj nic takiego ciekawego nie ma. No nie wiem, tutaj mają jakieś takie ładne łóżeczka, pokoiki. Ile musiałby taki pokój w zamku kosztować? Przecież to musi kosztować fortunę. Jakby rozumiem, że je dla na przykład Peach by to było miejsce. I dla całej zresztą bandy, która z Peach przyleciała, ale reszta to pewnie by musiała lecieć do Wakeport. Coś tu się dowiem ciekawego? Aha. Ja to się mogę podleczyć, tak?
To jest bardzo dziwny mm, efekt dźwiękowy, żeby zagrał. Ale okej, to mnie tutaj podleczyło. Spoko. Ten mi tutaj mówi, że tutaj ma wejść. A tutaj coś widzimy ciekawego. Hmm. Zupełnie jakbyśmy dokładnie tam chcieli się teraz udać. Well, nie do końca. W sensie, no tak, chcemy mniej więcej w tamtym kierunku pójść, ale nie dokładnie tam. Bo w ogóle tutaj jest pełno różnych miejsc, które też można odwiedzić. Tutaj jest jakaś, nie wiem jakby to nazwać, restauracja, I guess? Naprawdę pięknie to wszystko tutaj wygląda. Tylko no ubolewam nad tym, że w Pillow Castle nie ma serio takich rzeczy ciekawszych, oprócz takiego, no nazwę to bezcelowego łażenia. Jest tu co prawda parę miejsc, do których trzeba będzie zrobić backtracking, jeśli by się tutaj przyszło za pierwszym razem. Dlatego przychodzę tutaj teraz, bo mam ballhop i mogę wejść wszędzie. Jest to deczko irytujące. Wow, i tutaj nic nie ma. Powiem tak, ja sobie chodzę tutaj i po prostu tak sobie przypominam ewentualnie, czy coś jest, bo to miejsce jest tak forgettable. No dosłownie nic tutaj fajnego nie ma. No poza tym miejscem, to miejsce jest fajne. A tutaj już jest faktycznie, to są rzeczy, do których ma się tylko dostęp z ballhop, więc są tutaj takie late game-ish rzeczy. Na przykład dostaliśmy Rally Belt i co to dawało? Eee, <laughs> Aha, okej. That's kinda worthless, I wanna say? No dobra, to chyba jedyne miejsce, jakie zostało w tym zamku do odwiedzenia. Ale żeby wam nie skłamać, to jeszcze się tutaj upewnię. Tutaj dosłownie już nic nie zostało. Je, no to jedyne miejsce, jakie zostało, to... O tutaj. To miejsce. Ciekawi mnie, do czego to jest. Wygląda dosyć dziko. To jakby większość zamku się zmieniła. Ale to miejsce zostało identyczne. Dreambert, znasz to miejsce? Oczywiście. Pamiętajcie, że ten zamek na początku należał do mnie. Więc teraz będę robił za waszego przewodnika. E, starajcie się nadążać. Okej.
Jeśli lubicie dobre wyzwania, to zakochacie się w Battle Ring. Hmm, chyba tutaj powinniśmy przyjść. Tutaj będziecie śnić o walczeniu z potężnymi przeciwnikami, których wcześniej spotkaliście. Ale będą jeszcze silniejsi niż wcześniej. No i też dostaniecie nagrody za pokonanie ich. To wchodzimy? Na jak? To zastanawia mnie trochę, jak, jak Pilo tutaj wchodzi. Czy każdy Pilo po prostu może wejść do Dream World, po prostu zmieniając się w poduszkę? Już nawet nie pamiętam. Mario, ważne wieści. Jak pewnie wiesz, to miejsce pozwala ci walczyć z przeciwnikami z poprzednich walk. Ale jeśli wygrasz walkę klasy pierwszej, dostaniesz pióra Zeekeepera jako nagrodę. Hmm. Ponownie, chyba to potrzebujemy. Dobrze. E, o, i tutaj już mamy... W ogóle, tak, jest to praktycznie tak samo jak było w e, Bowser's Inside Story, nie pamiętam, czy to się nazywał. To było to obok Cholester Road. Chyba też się nazywało Battle Ring? Nie wiem. W każdym razie, no tutaj mamy Grobot X, Bowser X and Antasma X, Torque Screw X, Big Massive X, Mamoszka X, Elite Trio X i jeszcze trzech innych bossów, których nam tutaj nie pokazuje. Więc je, tutaj wszystkie te takie e, ważniejsze walki się pojawią i również tyczy, tyczy się to e, Giant Battles. Jednak one działają na troszeczkę innych zasadach. Chociaż, dobra, można powiedzieć, że na podobnych, ale powiem tak, Giant Battles będziemy się zajmować kiedyś tam indziej. Dzisiaj to, na czym chcemy się skupić, to walka z Grobotem. I odnośnie itemków, to e, do tej walki dostajemy e, tam kilka określonych itemków. E, nasz e, badge stock i badge meter będzie totalnie zresetowany, ale startujemy z pełnym H P i B P. E, natomiast Clear Conditions to jest po prostu wygrać walkę w ciągu tych, e, tego limitu tur. Możemy sobie jeszcze badge zmienić, ale czy ja to będę potrzebować? Chyba nie. Although... W sumie nie, teraz nie chcę zmieniać, bo... Nie, zmienię po prostu, jak wejdziemy do tej walki. Anyway, jedziemy. A i w ogóle wejście tutaj kosztuje coiny.
Nie oto jest Grobot X, który poza tym, że wygląda znacznie lepiej z czerwonym kolorem, let's be honest, ma tysiąc sto trzydzieści trzy H P. Jak widzieliście, tam sugerowany level na tę walkę to był dwudziesty drugi. Ja mam dwudziesty siódmy, więc to powinno pójść gładko. No już nawet bardzo nie zmieniam. Oh well. Mamy sześć tur, więc na spokojnie. Ile to ci zadało? Trzy stówy. Ej, jakby nie chcę nic mówić, ale to będzie po prostu e, easy peasy lemon squeezy. W ogóle taka ciekawostka. E, pamiętacie, że parę stworków może być e, słabych na Sling Sniper, bo na przykład ma jakiś weak point. Grobot takowy posiada. Niestety Luigi uderzył troszeczkę za wysoko, ale jeśli się... Upsi. <laughs> Ale jeśli się trafi ten weak point, to... A, w ogóle itemki? Dupy nie urywa. Ale, ale są. Jeśli się trafi ten weak point, to Grobot dostanie critical damage. W ogóle bardzo mi się podoba, że ten Battle Ring został taki mm, troszeczkę, powiem to, wciśnięty nam do gardła. Bo lubię takie opcjonalne walki. Jest to po prostu fajne. Czy to trafiło? Chyba nie trafiło, ale i tak nie żyje. No, w każdym razie tamta gwiazdka to pokazywało, gdzie trzeba trafić, bo e, Grobot dostanie jedno wielkie auka. W każdym razie wygraliśmy. Dostaliśmy sześć stówek i taki tutaj puchar e, w kształcie Grobota. Podoba mi się, jak dobrej jakości to jest. I co jest trochę dziwne, to jest e, taki brązowy medal, znaczy medal, puchar. Niestety nie można dostać srebrnego ani złotego. Tutaj jakby mm, poziom trudności zależy od tego, jaki typ pucharu to jest. A trochę szkoda, bo chętnie zobaczę, jakby wyglądał Grobot taki złoty. No i dostaliśmy piórka Zeekeepera. Woohoo! To jest tak bardzo underwhelming, że to się nawet nie obraca. No i wracamy do prawdziwego świata, żeby powiedzieć Starlow.
Witam z powrotem, coś znaleźliście? Oni nawet tutaj się nie obracają. Wow, to dopiero cudne piórka. No, w końcu należały do legendarnego Zeekeepera. Legenda głosi, że jeśli te piórka cię połaskoczą, natychmiast zaśniesz. Jeśli zostaną one przerobione na jakiś kocyk albo coś, po prostu pomyśl, jak fajnie będzie ci się spało, Luigi. Ja ci zazdroszczę. No, tym bardziej, że jest podobno tak komfortowe, że wielu ludzi się nigdy nie zbudziło. Okej, e, cofam to mówienie, że ci zazdroszczę. <laughs> Starlo, jaka przerażona. <laughs> Luigi po prostu powiedział, okej. No dobrze, ale oczyśćmy umysły i poszukajmy następnych części. Mhm, tak, i możemy zobaczyć, co tam następne się szykuje. Na szczęście już wiem, co się szykuje. Bo następny w kolejce jest to, co byłoby czwarte. Mushrise Treeboard. A ponieważ ten odcinek jest bardzo krótki, co tak, jest to dosłownie <laughs> najprostsza część Ultibed do zdobycia i nawet jeśli to takie e, zwiedzanie Pirokasy było ewidentnym fillerem. E, tak, zastanawiam się, co zrobić przez następne pięć, może dziesięć minut, bo to będzie krótki odcinek, to już, już teraz wam powiem. E, wiem, co zrobię. Czas dokonać aktu sadyzmu. Cześć, pajacu. E, dobra, to Mario to nie wiem, niech po prostu skoczy. X D. Jest to jeden sposób, żeby podleczyć sobie calutki B P. Ale ja chcę to zrobić. Hmm. E, no to się nazywa damage. W ogóle czemu ja się wracam tam na lewo, skoro dosłownie tutaj są grąby też. Jeden będzie na pewno tak wstrętnie e, na drodze. O, dokładnie ten frajer. No i dobrze, my chcieliśmy pójść do Mushrise Park i tak oto w nim jesteśmy. A co my tutaj mamy? One-upik. I mean, yeah, sure. E, sprawdzę jeszcze, co tutaj macie za gear.
Nieważne. To jest gówno nie gear. E, ale my chcemy pójść... You know what? Preferably... E, gdzie był Eldream? Hmm. Dobra, I guess muszę już zacząć ten tutaj wątek, bo do Eldreama się nie dostanę. Hmm, i co człowiek ma zrobić? <gasps> Już wiem. Zapytam tych kolesi. O tak, to jest to. Ale chwila. Gdzie oni są? Hmm. O nie, stary ma robotę. <laughs> Dobra, zadanie bojowe dla starego. Siema. Ba. O, to wy. Świetne wyczucie czasu. Mam dla was malutką prośbę. Sorry, ale jesteśmy troszeczkę zajęci szukaniem czegoś. O, wy zawsze czegoś szukacie. Nawet mówię jak ojciec jakiś. No to co tym razem macie na myśli, co? Masz Tribboard, he? Chcecie wiedzieć, czy może ją widziałem w tym parku? <laughs> Wiesz, do kogo ty mówisz, kolego? No błagam, znam ten park jak własną kieszeń. Czyli wiesz o tym. To gdzie to jest? <laughs> Powiem wam. Tylko jak skończycie to moją prośbę. To co, mamy deal? O rety. Mario, Luigi, co o tym myślicie? No i to ja rozumiem. No dobra, to do roboty. Ha? Roboty? Chcę, żebyście dla mnie zrobili to. Gotowi? Odkamienianie. Aha. A czy to nie jest to, za co płacisz swojej ekipie? E, no tak, ale sporo potworów pojawiło się w tym samym momencie, kiedy pojawił się ten zamek. I moi chłopcy nie są e, wyposażeni, żeby zajmować się czymś takim. Rozumiem. Popatrzcie na mapę i wam wszystko wyjaśnię. Okej, więc tutaj jesteśmy. To pozwólcie, że pokażę, gdzie zniszczyć te kamienie. Jest ich parę tutaj. Wcześniej było tutaj drzewo, które blokowało przejście. Ale moi chłopacy raczej już się tym zajęli. <laughs> A co jeśli nie? Jest jeszcze parę na północny wschód. Jest tutaj od zatrzęsienia kamieni. Nawet wy będziecie mogli mieć problem z tym.
Idźcie zniszczyć kamienie w tych miejscach, które pokazałem. Nieważne, od której strony zaczniecie. Ale pewnie będzie łatwiej zacząć od południowej części. To będę na was czekał. Zagadajcie, jak skończycie. E, no wszystko fajnie w ogóle, ale ja tutaj jeszcze <laughs> idę po coś innego, bo dawno nas nie było u Eldrima. Chociaż wait. W sumie pójdę do niego już teraz, to nie tak, że ten odcinek jest jakiś długi czy coś, bo nie, absolutnie nie jest. E, a skoro i tak nie mam nic do robienia, to tak. E, uratowanie Pilo. dwadzieścia dziewięć, mhm, za osiemnaście mamy Dio Ring, a to za dwadzieścia sześć Golden Ware. Właśnie tego mi brakowało. E, I za trzydzieści siedem dostaniemy kolejną rzecz. W ogóle tutaj na dole coś było? Chyba coś tutaj było. Tutaj nie. Ale tutaj już tak. Nie wiem, jakim cudem mi to umknęło. Bo tutaj mogliśmy już znacznie wcześniej przyjść. Ja ich nie wezmę. Ja bardzo przepraszam, jeśli kogoś to denerwuje, że ja tych fasolek nie zbieram, ale mówię, że na to wszystko przyjdzie pora, bo będzie mi po prostu łatwiej e, śledzić ilość tych fasolek, kiedy po prostu wiem, które już były zebrane, a które nie. A jeśli tak będę je losowo zbierać, to mi to troszeczkę y, utrudni życie. W każdym razie, myślę, że na ten moment możemy zakończyć. E, tak jak Brickle powiedział, e, zaczniemy, znaczy najłatwiej byłoby zacząć od tej tutaj strony. I chyba właśnie o to chodziło, że tutaj możemy przejść. Hmm? Przesunęliśmy drzewo, które blokowało ścieżkę. A teraz jest tam pełno potworów. A i muszę się pozbyć kamieni. O, jak dobrze, że my tutaj jesteśmy. Tak, nadajemy się do roboty. Dzięki. Przynajmniej wyglądamy, jakbyśmy się nadawali. Ten tutaj kamień mi się bardzo podoba. Jakby jaki jest twój cel? No ale nic. E, na ten moment zakończymy. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. I w następnym odcinku zajmiemy się sprzątaniem kamieni, które albo może szybko pójść, albo również będzie to taki króciutki odcinek. Well, zobaczymy, jak pójdzie. W każdym razie to następnym razem. Na razie ludzie. Bye bye!